Witam pięknie, z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Przygotowania do świąt zaczynają się rozkręcać i coraz więcej osób, robiąc zakupy, robi je właśnie z myślą o świątecznych dniach. Uważam też, że najwyższy już czas przynajmniej rozejrzeć się za prezentami. Nawet jeżeli na kupno ich mamy jeszcze trochę czasu, to wypada mieć już przynajmniej coś zaplanowane. A wspominam o tym nie przypadkiem, bo właśnie dzisiaj w ręce wpadła mi świąteczna oferta Dino, która w swojej treści zawiera nawet ciekawe inspiracje prezentowe. Zapraszam więc do przejrzenia i życzę podczas przygotowań do świąt ogromu frajdy i radości. Życzę miłej lektury i zapraszam na inne filmy na kanale Gazetki i Promocje. Do usłyszenia.